Witajcie serdecznie, moi drodzy, w kolejnym materiale na naszym kanale. Moi drodzy, przeszedł front atmosferyczny, pojawiły się opady śniegu w wielu miejscach kraju. No i teraz za moimi plecami jest kamera na żywo z sobotniego południa. No i widzimy tutaj również śnieg. A to jest miejscowość Kamieńsk, centrum, południe kraju, północ kraju również. Wszędzie te opady śniegu się pojawiły w większej bądź w mniejszej ilości. Mam informację, że w takich miejscach jak stolica, jak Warszawa, jak duże miasto, ten śnieg był w małej ilości albo zaniknął. W każdym razie ten śnieg, no, popadało nam, popadało, ale moi drodzy, idą zmiany, idzie ocieplenie, więc jeszcze ta niedziela, no, warto wykorzystać, jeżeli ktoś lubi taką pogodę mroźną i śnieżną, no bo potem już się ta sytuacja zacznie zmieniać, a zaczynamy oczywiście od mm, omówienia, omówienia tego, co idzie, a idą zmiany i idą bardzo trudne warunki na drogach, ja już zawczasu chcę was ostrzec. Przede wszystkim zacznijmy od pola geopotencjału na wysokości osiemset pięćdziesiąt hektopaskali. To, co jest tutaj bardzo interesujące, to właśnie to, gdzie znajdujemy się my względem tej fali górnej, która tutaj przemieszcza się bardziej w naszym kierunku, która będzie obejmowała w kolejnych dniach, tu u góry przypominam, mamy datę dziewiątego stycznia, która będzie obejmowała między innymi Francję, Wielką Brytanię, ale również Niemcy i po części Polskę. My będziemy bardziej po wschodniej stronie tego obszaru, a to spowoduje, że zacznie do nas napływać cieplejsze powietrze. Tutaj jakby co mamy oczywiście Polskę, no i my będziemy na tym skraju, gdzie, gdzie to cieplejsze powietrze będzie do nas spływać. I to jest w sumie dobra informacja, którą warto tutaj oczywiście wziąć pod uwagę. No i sprawdźmy. Sprawdźmy, jeśli chodzi o te temperatury, bo te temperatury są dla nas bardzo, bardzo istotne. Na tą chwilę, czyli w sobotę i w niedzielę, cały czas nad Polską, którą tutaj na P zaznaczyłem, mamy jeszcze spływ tej chłodnej masy powietrza, ale to, na co ja pragnę waszą uwagę zwrócić, to tutaj napływ cieplejszej masy powietrza z południa zaciągany przez niż, bo wszystko wskazuje, że no w sumie już w tym momencie widzimy właśnie ten niż, ten niż nad Oceanem Atlantyckim, który zaczyna się pogłębiać i powoli będzie wędrował w naszą stronę. Na naszym live'ie, który się pojawił w dniu dzisiejszym, prześledzimy sobie ścieżkę dokładniejszą tego niżu, ale widzimy, że ten niż powinien do Polski dotrzeć już w nocy z niedzieli na poniedziałek i w poniedziałek. Co się dokładniej będzie działo? Już to sprawdzamy. Przede wszystkim ośrodek niskiego ciśnienia, znajdujący się na pograniczu, znaczy na pograniczu, nad Wielką Brytanią, nad Anglią tutaj przede wszystkim, będzie miał dwa, będzie miał oczywiście system frontów atmosferycznych. Będzie tutaj ciepły front atmosferyczny, który będzie między innymi docierał do Polski i będzie również chłodny front atmosferyczny, który będzie raczej tutaj oddzielał cieplejsze powietrze od chłodniejszego. To jest umow-, umowne wyrysowanie, mniej więcej tak to wygląda, mniej więcej tak to będzie wyglądało. Tu jeszcze jest połączenie z drugim niżem trochę dalej, ale ono jest dla nas w tym momencie raczej nieistotne. No i cóż, z północy będzie spływać oczywiście do nas chłodne powietrze. Te chłodne powietrze będzie spływało e, oczywiście za tym niżem i będzie zaciągane w kierunku Europy Zachodniej. Natomiast z, z południa cieplejsze powietrze będzie docierało między innymi do Polski. Między innymi do Polski, a więc w całym kraju odwilż. I ta odwilż jest widoczna w różnych wyliczeniach modeli numerycznych. Tylko tu jest bardzo ważna rzecz. Ta odwilż, te warunki, które będą się, się pojawiały, są idealne, to są to idealne warunki do pojawienia się bardzo trudnych warunków na drodze i tu musimy na to zwrócić uwagę. Jeszcze jedna szybka informacja. Oczywiście anomalia temperatur na wysokości dwóch metrów i tu przede wszystkim widzimy mocną anomalię temperatur przede wszystkim nad Islandią, nad Wielką Brytanią, bo tutaj te temperatury spłyną na tej wysokości dwóch metrów zdecydowanie niższe, no ale w Europie cały czas bardzo mocna anomalia dodatnia, co też tutaj jest chociażby widoczne w Niemczech, w Polsce i na kraj, w krajach południowych. Anomalia dodatnia, te temperatury naprawdę będą wysokie. Jak bardzo wysokie? No to zobaczmy. Tu jeszcze jedna ważna rzecz. Sprawdzimy sobie wiatr na wysokości trzystu hektopaskali, czyli generalnie już prąd strumieniowy i widzimy, że w momencie, gdy ustawimy sobie na poniedziałek, to widzimy, że my jesteśmy w tym cieplejszym meandrze się znajdziemy i ten cieplejszy meandr będzie tutaj już dalej, znaczy my będziemy już raczej dalej w tym cieplejszym meandrze i tutaj no, te temperatury będą zdecydowanie wyższe. Oj, będą wyższe. Przed nami bardzo ciekawa sytuacja w pogodzie, a ja już Wam tutaj opowiem, jak to będzie wyglądało. Zacznijmy od temperatur. Zacznijmy od temperatur i tutaj skorzystamy z aplikacji Meteologix. No i mamy niedzielę, godziny popołudniowe, to jeszcze w całym kraju temperatury powinny być poniżej zera. Później jednak z godziny na godzinę zauważymy, że od Czech zacznie zbliżać się do nas temperatura zdecydowanie wyższa i to ocieplenie naprawdę będzie znacznie, znaczne. Około godziny dwudziestej trzeciej w, w Lubaniu temperatury osiągną sześć do siedmiu stopni Celsjusza, podczas gdy w Polsce północno-wschodniej na, nadal będą bardzo niskie. Do rana W poniedziałek będziemy mieli Polskę dwóch temperatur. Na północnym wschodzie minus trzy do minus czterech stopni Celsjusza i tu będzie naprawdę zimno. Na południowym zachodzie do sześciu bądź ośmiu stopni Celsjusza, więc te temperatury naprawdę będą nam się mocno różniły między tymi dwoma obszarami. Co dalej? Sprawdźmy, jak dalej sytuacja będzie tutaj wyglądała. Widzimy, że te ocieplenie w poniedziałek bardzo szybko będzie postępować i około godziny jedenastej, dwunastej na południowym zachodzie te temperatury wzrosną, uwaga, do dwunastu stopni Celsjusza. Południowy zachód dwanaście stopni Celsjusza, podczas gdy północny wschód będziemy mieli nadal minus trzy stopnie Celsjusza. Może tutaj wezmę na fiolet. Minus trzy stopnie Celsjusza. dwanaście, czternaście bądź nawet piętnaście stopni różnicy. No to No to cóż, nie w kij dmuchał i różnice tych temperatur są naprawdę duże. Co dalej? Do godzin wieczornych w poniedziałek w całym kraju temperatury już będą powyżej zera, przy czym na południowym zachodzie nadal dwanaście do trzynastu stopni Celsjusza. Srogo, nie? Bardzo srogo wam powiem, a więc ocieplenie przed nami i widzą to wyliczenia różnych modeli numerycznych. Tutaj sprawdzaliśmy Swiss H D cztery na cztery. Icon H D widzi również to ocieplenie, przy czym tutaj temperatury byłyby trochę niższe, jakieś dziewięć stopni Celsjusza. Sprawdźmy jeszcze model E C M W F. W przypadku E C M W F również tutaj bardziej w kierunku dziewięciu do dziesięciu stopni Celsjusza, ale i tak, i tak te temperatury będą, no powiem wam szczerze, wysoko. O, w ogóle dajcie znać w komentarzach, czy wolicie białą czcionkę, jak piszę, czy czarną, bo czasami lepiej jest czarną, widzę, czasami lepiej jest białą. Przejdźmy dalej do kolejnych tematów, które są oczywiście związane z pogodą, a tym razem skupimy się na temperaturach, ale na, na różnych wysokościach, bo to, co widzieliście wcześniej, czyli te wypieranie tych chłodnych mas powietrza przez zdecydowanie cieplejsze, no to jest istotne, ale ono za dużo nie, nam nie pokazuje. Tu będzie bardzo duży problem przy tym ociepleniu, ponieważ będziemy mieli e, front ciepły, bardzo rozległy. Sprawdźmy na początku na mapach, a potem powiem wam, w czym rzecz. Zacznijmy od poniedziałku, od godzin w sumie mm, porannych, tak, od godziny trzeciej nad ranem. I co my tutaj mamy? Mamy Poznań, gdzie, gdzie temperatura przy gruncie jest zero stopni Celsjusza. Ja może na czerwono. Tu mamy Poznań. Mamy z drugiej strony Toruń, gdzie jest minus dwa stopnie Celsjusza. Takie temperatury będą mniej więcej przy gruncie. No i mamy również Zieloną Górę, gdzie mamy dwa stopnie Celsjusza. Więc mamy dosyć mocne różnice temperatur na tych obszarach, minus dwa, zero, dwa stopnie Celsjusza. Takie, takie temperatury będą wyglądały tutaj nam przy gruncie. No ale sprawdźmy, jak te temperatury będą wyglądały wyżej. Zacznijmy od temperatur na wysokości dwóch metrów. I Toruń oczywiście nadal około minus dwa do minus trzech, Poznań zero do jednego, no ale już okolice Zielonej Góry to cztery do sześciu stopni Celsjusza. No ale tamten obszar jest dla nas mniej istotny. Ja natomiast w tym momencie przejdę na, wysok- na wyższą wysokość. Wznieśmy się na wysokość siedmiuset metrów. Wznieśmy się na wysokość siedmiuset metrów, zobaczmy, jak tam sytuacja wygląda. W Zielonej Górze już zdecydowanie cieplej, tam temperatury już są na granicy ośmiu stopni Celsjusza. W okolicach Poznania mamy około dwóch stopni Celsjusza, no a w Toruniu mamy też nadal minus dwa stopnie Celsjusza. Przejdźmy teraz na jeszcze wyższą wysokość, półtora kilometra. I tu zaczyna dziać się magia. Dlaczego? Dlatego, bo o ile Zielona Góra to już temperatury są dodatnie, Poznań mamy już temperatury no, jednego, dwóch do trzech stopni Celsjusza, ale tu między Toruniem a Poznaniem mamy obszar, gdzie te temperatury również wzrastają. Zobaczcie, okolice Torunia to już praktycznie zero stopni Celsjusza. Natomiast tutaj na tym obszarze mamy temperatury już powyżej zera, mimo tego, że przy gruncie są nadal poniżej zera. Na wysokości siedmiuset metrów już mamy, siedmiuset hektopaskali, przepraszam, już mamy wszędzie temperatury poniżej zera. Co to dla nas oznacza? To oznacza, że to ciepłe powietrze wślizguje się nad pewnym obszarem, właśnie nad tym powietrzem chłodnym i ja Wam mniej więcej pokażę, w czym rzecz. Na przebitce, która tutaj zaraz powinna się pojawić po lewej stronie, będziemy mieli ciepły front atmosferyczny. I właśnie ten ciepły front atmosferyczny bardzo ładnie będzie nam pokazywał charakterystykę pogody w poniedziałek. Z ciepłe powietrze będzie docierało do chłodniejszego powietrza, które będzie cięższe. Te chłodniejsze powietrze nie zostanie wypchnięte tak prosto, równo, tylko te ciepłe powietrze zacznie wślizgiwać się nad te chłodne powietrze. I to będzie dosyć szeroki obszar. Te ciepłe powietrze oczywiście będzie w froncie atmosferycznym, tam będzie występowała, tam będzie występowała i konwekcja, tam będzie tworzenie chmur i będą pojawiały się opady. I teraz w zależności, gdzie ten opad będzie występował, czyli jak duża, jak duża będzie strefa tego ciepłego powietrza i tego chłodnego podczas ścieżki tego, tego opadu z góry do gruntu, takie opady będziemy mieli. Albo opady śniegu, albo opady śniegu z deszczem, albo opady marznącego deszczu, albo opady deszczu lodowego, no i jeszcze dodatkowo gołoledź. Tu wszystko właśnie na tym widzimy. No i teraz już przenosząc się bezpośrednio z powrotem, możemy zauważyć, co się będzie działo. A więc już w Niedzie- przenosimy się do niedzieli, do godziny osiemnastej, dziewiętnastej i tu właśnie widzimy pierwsze takie większe opady. Opady na początku śniegu. Opady śniegu, które powinny docierać do Polski południowo-zachodniej już w niedzielę w godzinach popołudniowych. Będzie to śnieg gęsty, oblepiający różne rzeczy. Następnie ta strefa będzie szybko wędrowała w kierunku północno-wschodnim. Co więcej, ten śnieg będzie przechodził w opady marznącego deszczu, śniegu z deszczem, a potem dopiero deszczu. Kolor czerwony to jest sytuacja wybitnie niebezpieczna dla kierowców, ponieważ będziemy mieli albo deszcz lodowy, albo marznący deszcz, oblodzenia. I zobaczcie, że z godziny na godzinę ta strefa oblodzeń nie będzie malała, ona będzie oddzielała właśnie te różnice temperatur między frontem, między, między chłodnym powietrzem po północno-wschodniej stronie, a ciepłym powietrzem po południowym. Tu mamy ten obszar przejściowy, który wcześniej widzieliście na przebitce tego frontu ciepłego i ten obszar będzie tutaj dawał się nam we znaki właśnie pod kątem tej pogody. Następnie widzimy, że ta strefa będzie dalej wędrować w kierunku północno-wschodnim. Nad ranem intensywne opady śniegu na północnym wschodzie, zatem opady marznącego deszczu i bardzo trudne warunki na drogach. Później, gdy wejdzie ocieplenie, oczywiście oblodzenia się roztopią i sytuacja będzie zdecydowanie lepsza. Poniedziałek do godziny siódmej rano bardzo trudne warunki na drogach, szczególnie w Polsce północnej i w Polsce wschodniej. Jak widzimy, ten czerwony obszar przemieszcza się przez całą Polskę i będzie towarzyszył praktycznie nam w całym kraju. W poniedziałek do godzin południowych ten, te opady marznące już powinny opuścić nasz kraj. No i powinniśmy dostać się w zdecydowanie cieplejsze powietrze, gdzie temperatury mogą osiągać na zachodzie dziesięć do jedenastu bądź dwunastu stopni Celsjusza, podczas gdy na północnym wschodzie będzie to od jednego do dwóch stopni Celsjusza. Ja bardzo mocno naciskam w tych prognozach właśnie na to, żebyście uważali na drogach. To, co się stało ostatniej nocy, pokazuje nam, jak niebezpieczne są warunki na drodze i jak szybko mogą się zmienić. Bardzo dużo było wypadków, bardzo dużo było stłuczek. To, co widzimy tutaj, to jest moja mapa, którą wyrysowałem. Prosty temat. W całym kraju bardzo duże zagrożenie przed gołoledzią i to zagrożenie właśnie będzie w nocy z piątego na szóstego stycznia oraz szóstego stycznia dwudziestego piątego roku. Więc przed nami bardzo niebezpieczne warunki na drogach i na pewno pod tym kątem musimy uważać. Kolejne dni, no to w kolejnych dniach kolejne prawdopodobnie ocieplenie, jeszcze silniejsze, no ale o tym będę mówił w oddzielnym materiale i na naszym live'ie. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Tego materiału. Zapraszam do subskrypcji kanału. Możesz wesprzeć naszą pracę poprzez opcję Wspieraj na YouTubie, poprzez zostanie patronem naszego kanału, bądź poprzez postawienie kawy. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Bądź na bieżąco z pogodą. Zainstaluj aplikację Monitor Burz na swoim telefonie i nie daj się pogodzie zaskoczyć.